Cześć busmenki i busmeni. W dzisiejszym Fast w Shortach aktuatory.
Dokładnie tak. Cześć wszystkim. Tomku, ładniej nazywając gruszkę sterowania turbiną, a dokładnie zawór sterowania zmienną geometrią w turbinie.
Ok. I to jest, z tego co pamiętam, aktuator do Fiata Ducato.
Tak, a to jest do Transita.
A ty trzymasz.
Dokładnie to samo zadanie, tylko tutaj masz sterowanie pneumatyczne, a tu już masz w 100% elektroniczne, więc
Czyli to jest bardziej analogowe rozwiązanie, a tutaj mamy full elektronikę.
no nie... No aż tak dokładnie bym tego nie określił, po prostu rozwiązane stosowane w Fordzie, tu masz rozwiązane stosowane w grupie aut włoskich. Myślę, że zdecydowanie mniej awaryjne rozwiązanie to niż to, ale oba te rozwiązania i oba te aktuatorki są dostępne w ofercie Fast.
Fajnie, no to jeżeli cokolwiek się przydarzy, kupuję sobie z Fasta i jadę w trasę.
Cześć wszystkim!